Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tomek z Motocontrolera. Jadę dzisiaj oglądać Mazdę trójeczkę z 2015 roku z przebiegiem 15 tysięcy. Samochód sprowadzony ze Stanów. No jak to samochody sprowadzone z tamtego rynku, 90, można powiedzieć 5% tych aut to są albo auta powypadkowe, albo jeżeli auto jest blacharsko w porządku, nic nie było robione, nie było żadnej ingerencji, no to najczęściej są to uszkodzone mechanicznie, podtopione, popowodziowe, no różne, różne takie sytuacje się zdarzają. No tutaj wstępno dostałem taką informację już, że sprzedający poinformował klienta, że auto było uszkodzone. Klient jest tego świadomy. Moim zadaniem będzie przede wszystkim sprawdzić, jak były duże te uszkodzenia, co było uszkodzone i jak to zostało zrobione. W takim razie trzymajcie się, do później, pozdrawiam, na razie, cześć. Witam wszystkich bardzo serdecznie i ponownie jestem już po oględzinach Mazdy trójeczki. Tak, auto było uszkodzone przodem. Mamy tutaj powtórnie malowaną oraz szpachlowaną maskę, dwa błotniki, drzwi w przedniej części, przednie słupki, więc samochód dość mocno był uszkodzony przodem. Przednia szyba nie jest oryginalna, jest to chiński zamiennik. Najgorsze jest to, że te naprawy zostały zrobione, można powiedzieć, po taniości. No kurczę, można było troszeczkę się postarać i zrobić to troszeczkę lepiej. Niezbyt dobrze spasowane elementy. Samochód zresztą też nieprzygotowany pod moje oględziny, zakurzony, brudny. Sprzedający oczywiście był świadom tych napraw. Taka śmieszna troszeczkę wyszła historia. Zapytał mnie, no i co wyszło? Ja mu powiedziałem, że o tym przodzie. On mówi, że tak, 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 jest tego oczywiście świadomy. Natomiast mu powiedziałem, że mogli to zrobić troszeczkę lepiej oraz przednie lampy, jest to chiński zamiennik. No, był w wielkim szoku, ponieważ no mówi, kurczę, to miało być to dobrze zrobione. I ten warsztat, który mu to robił, zapewniał, że robił to na używanych, oryginalnych częściach. No wyszło jak wyszło. No powiedział, że no tego tak nie pozostawi, bo tego się nie spodziewał, że taki chiński chłam, za przeproszeniem, zostanie założony. No bywa i tak. Co do przebiegu, no powiem szczerze, samochód praktycznie nowy, faktycznie no 15 tysięcy mógł mieć, bo pachnął nowością, zero śladów zużycia. No auto najprawdopodobniej zostało rozbite, no i stało przez te parę lat. Trafiło tutaj do nas, do Polski, zostało zrobione i jest wystawione na sprzedaż.
No pod spodem no, wszystko wygląda ładnie, pięknie. No widać ślady oczywiście rozbicia i przodem tego pojazdu. Ingerencje, odkręcane elementy, no osłony, nadkola, osłona silnika i tym podobne rzeczy są to już założone zamienniki. Tak jak wspomniałem wcześniej też. Co więcej, szyby w oryginale poza czołową, opony jeszcze oryginalne. Wyposażenie dość bardzo bogate, można powiedzieć, no ale to w Stanach takie samochody mamy, tam wyposażenie jest dość, dość, dość bogate. No powiem tak, no samochodu niestety nie mogę polecić, bo uszkodzenia były dość spore i zostały zrobione no, dość tanim kosztem, mało profesjonalnie, założone słabej jakości zamienniki, no kurczę, nie za te pieniądze, nie za te pieniądze. Nowy samochód, można było to zrobić lepiej i myślę, że na pewno by się sprzedał o wiele szybciej, bo sam sprzedający przyznał, że było już parę osób, pooglądało, odwróciło się napięcie, a miał też takie oferty, gdzie no ktoś mu tam powiedzmy z ceny od razu 9000 zbijał z racji tych uszkodzeń, które są. No bo powiem szczerze, idzie to poznać nawet gołym okiem. Nie trzeba być ekspertem, żeby wyłapać w tym przypadku, że pojazd był dość mocno uszkodzony przodem. To wszystko na dziś. Spotkamy się przy kolejnym samochodzie, na kolejnym raporcie. W takim razie trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego. Na razie, cześć.